Szczęść Boże, trzynastego grudnia zaczynamy z Maryją. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska Królowa, witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, śpiesz się zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę obrał słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, i powietrze i wody stworzył przezroczyste. Ciebie oblubienicę przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie.
Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie.
To bardzo zastanawiające, kochani, że Jezus, spotykając człowieka, czy zwracając się do człowieka, który ma jakieś problemy, który ma jakieś obciążenia, zamiast mu tych obciążeń ująć, zamiast te problemy z jego życia zabrać, o co chyba go często prosimy w naszych modlitwach, to oferuje człowiekowi, aby mu dołożyć jarzmo swoje. Dlaczego? W jaki sposób dołożenie tego jarzma Jezusowego miałoby nam pomóc? Czym się to jarzmo Jezusowe różni od naszego? Jak się cofniemy do momentu męki Pana Jezusa, do modlitwy w Ogrójcu, to zobaczymy, że jarzmo Jezusa jest dźwigane w jedności z Ojcem. I to jest siła tego obciążenia. Jezusa nie przygniata to, co go spotkało za życia, dlatego że było to wolą Ojca. Przeszedł to w zaufaniu, że ktoś czuwa, że ktoś jest, że On nie musi z tym wszystkim radzić sobie sam. To jest propozycja Jezusa dla ciebie. Problemem twojego życia wcale nie są trudności, ale to, że chcesz się z nimi zmierzyć sam. Oby dzisiejsza Ewangelia była dla nas wszystkich nauczką i zaproszeniem do tego, żeby nasze życiowe problemy przeżywać razem z Bogiem. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.